Z naszych badań wyraźnie wynika inne obszary i elementy, które mają wpływ na politykę prorodzinną, a w szczególności na kwestie związane z dzietnością. Tak? To nie jest tylko i wyłącznie, jeżeli tak jak patrzymy przez ten projekt, dodatek w wysokości 500 zł, ale często to jest dostępność żłobków i przedszkoli i miejsc w tych instytucjach. To jest czasem możliwość godzenia pracy zawodowej z wychowaniem dzieci i większa tutaj elastyczność pod kątem pracodawcy. To jest także dostępność wszelkiej kwestii związanej ze zdrowiem, z usługami publicznymi. Tak więc są inne elementy, które w naszej opinii, ale także jak wynika nam z badań i przeprowadzonych analiz, wpływają na politykę dzietności w kraju, a tym samym przekładają się na szerszy aspekt związany z polityką demograficzną. Tak? Nie uważamy, że sam dodatek 500+, bo tak to trzeba określić, wpłynie bardzo mocno na wzrost dotyczący liczby urodzeń w naszym kraju, a tym samym przełoży się na całą politykę demograficzną w Polsce.